Tak, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Staram się tak najszybciej zrobić. To będzie coś mega pięknego, mikrostudio i mikro pracownia techniczna. <clears throat> No i powiem Wam, kochani, że spotykam tutaj bardzo fajnych sąsiadów, takich super mega sąsiadów. I akurat spotkałem takiego sąsiada, który właśnie też sobie robił takie mikrostudio w piwnicy. Też działał, robił jakiś zespół, coś w tym rodzaju. Że po prostu jest fajnie. Mam kolejną okazję, kolejną możliwość poznania naprawdę bardzo fajnych sąsiadów, którzy tutaj mieszkają ze mną w bloku. Pozdrawiam wszystkich. Powiem wam, że to jest mega coś fajnego, się doczekać nie mogę, kiedy to zrobię. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia dam radę. Powoli, w ciągu tygodnia lub dwóch. Trudno jest mi powiedzieć. W każdym razie już się zrobiło tak mega pięknie, fajnie. No i będzie jeszcze piękniej. Tylko na razie nie chcę zdradzać, bo chcę, żeby to była niespodzianka dla tych, którzy by oczekiwali zobaczenia mega pięknego mikrostudia. Nie jest łatwo, muszę szczerze powiedzieć. Są rzeczy, których nie mogę tutaj usunąć, ale robię wszystko, co mogę, żeby było jak najlepiej, żeby było idealnie. No to pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochani, i zapraszam po prostu na film finalny, na finał zakończenia prac, zmian, modernizacji, modyfikacji i tak dalej. No to wszystkiego dobrego, kochani, do zobaczenia, hej, pa.